Kroczek. Jeśli z nami jest Klaudia Kroczek, dzień dobry, to Klaudia zna odpowiedź na to pytanie, co z deszczem?
Dzień dobry.
Bo ja słyszę dużo. Jaka to część?
Część centralna i część wschodnia. Tam dzisiaj intensywne opady deszczu, które pojawiają się już od samego rana, co widać po Warszawie, ale dodatkowo jeszcze oprócz tych opadów silny i porywisty wiatr do 70 km na godzinę, więc nie dość, że opady obfite, nawalne miejscami, to jeszcze silny wiatr. Sporo ostrzeżeń dla kierowców. Zachód z trochę lepszą pogodą, tam też dzisiaj będzie padać, ale pod koniec dnia ma się rozpogadzać. Natomiast w Polsce centralnej i wschodniej dzisiaj raczej do końca dnia spodziewajmy się. Dzień dobry, Klaudia Kroczek. Czas na szczegóły prognozy pogody. Dzisiaj o deszczu będę Państwu dosyć dużo mówić, dlatego że ten pojawia się od samego rana i w wielu miastach mamy teraz zachmurzenie całkowite i opady intensywne. Przejaśnienia w Suwałkach i w Białymstoku i jeszcze pojedyncze w Zielonej Górze. Poza tym poranek dosyć pochmurny i deszczowy. Wiatr jest słaby i umiarkowany, a na termometrach mamy od 15 do 19 stopni w tym momencie. Uwaga! Dzisiaj silny wiatr będzie towarzyszył mieszkańcom Polski północno-wschodniej. Tutaj dodatkowo intensywne opady deszczu, więc sporo ostrzeżeń dla kierowców, ale padać będzie wszędzie. W niektórych miastach pojawi się słońce, a na termometrach zobaczymy dzisiaj od 17 do 23 stopni w tym najcieplejszym momencie dnia. Dalej, w tym tygodniu jest szansa na wyższą temperaturę, ale codziennie chmury deszczowe z nami będą w poszczególnych regionach, miejscami też chmury burzowe. W piątek do 25 stopni i opady i burze na zachodzie. W sobotę miejscami w centrum, na północy czy na południu popada, ale cieplej do 27 stopni. Niedziela, poniedziałek, wtorek. W tych dniach też spodziewajmy się opadów. W niedzielę możliwe burze w centrum Polski. Temperatura w wielu miastach przekroczy 20 stopni. A dzisiaj wzdłuż linii wybrzeża opady miejscami intensywne. We Władysławowie zachmurzenie całkowite. Na termometrach dzisiaj od 19 do 22 stopni temperatura wody będzie niższa. No i jeszcze Mazury. Tutaj też sporo chmur, intensywne opady w całym regionie. Trochę słońca w Suwałkach i w Augustowie, ale generalnie przyda się dzisiaj wszystkim parasol. Do zobaczenia.